Co chwilę trafiał Adamek i to sprawiało, że Mamed tracił zdrowie, tracił kondycję, opuszczał ręce. Więc Amadeusz, kolejna słaba próba z twojej strony. Mamed obalił, instynkt zadziałał.
Orphan, your idea, our job, your tattoo. Best Fuel, Twój klucz do szybszej regeneracji.
Czołem brygada, Karol Garncarz z tej strony. Dzisiaj witam Was z kwadratowego ringu Akademii Boksu w Lisiej Górze. Mimo że ja znajduję się właśnie w środku ringu, to będę mówił o wydarzeniach, które działy się w klatce, a mianowicie na X T B K S W Epic, ponieważ byłem w Gliwicach, byłem tam już od piątku, co nieco widziałem, co nieco odczułem, co nieco poczułem podczas tych magicznych dwóch dni, bo tak to można określić. Epickie Epicka przede wszystkim sobota, działo się dużo, gala, która wychodzi poza ten serial dwunastoodcinkowy w roku na Viaplay, czyli gala dodatkowa w systemie pay-per-view X T B K S W Epic. To się działo w Gliwicach, posłuchajcie, jakie są moje przemyślenia, bo w internecie mówi się bardzo dużo, chociaż czasami, gdy się słucha ty, lub czyta te komentarze, to naprawdę ręce opadają. Tak na początku ten event nie grzał. Wydawało się, że jest to pojedynek zrobiony o kilka lat za późno, że jest to pojedynek zrobiony na siłę, że kibice się po prostu tym nie jarają. Im bliżej wydarzenia, tym zauważałem, że ten trend się zmienia, grono kibiców się zwiększa, biletów tak naprawdę ubywa i ja byłem pewny, że ten event będzie po prostu kapitalny, że będzie świetna atmosfera, że gdy kibice zgromadzeni w PreZero Arenie Gliwice usłyszą Funkiego Polaka i miałem nadzieję, że Eto Kawkaz po stronie Mameda Khalidowa, to ta hala zadrży i tutaj Mateusz Borek akurat miał rację, że, że ten element jest czymś wyjątkowym przy okazji tych dwóch pięściarzy. Zanim jednak przejdziemy do samej gali, to miałem okazję tydzień wcześniej być na obozie treningowym Tomka Adamka i Gasa Kerena w Świeradowie. Miałem okazję podglądnąć, jak wyglądają sparingi Tomka z Gasem. Miałem tę przyjemność zobaczyć również sparingi z Sebastianem Wiktorzakiem. Widziałem, jak porusza się Tomek, czy Tomek jest zardzewiały, czy ten Tomek to ten sam zawodnik, którego pamiętamy chociażby z walki z Joeyem Abelem z Częstochowy z Polsat Boxing Night. I powiem szczerze, różnica szybkości już wtedy na sparingach w moim przypadku była zauważalna, ale jeśli mierzy się stukilogramowy zawodnik z wagi ciężkiej z zawodnikiem, który bije się w kategorii osiemdziesiąt, który waży przede wszystkim osiemdziesiąt do osiemdziesięciu pięciu kilogramów, bo, bo tyle na wagę, na wadze ma Sebastian Wiktorzak, to wiadomym było, że ta szybkość będzie znacząca, ale to też właśnie przez to był tak dobrany sparring partner, by imitował tego Mameda Khalidowa, który będzie o te kilka lub nawet kilkanaście kilogramów lżejszy od Tomka, bo chyba nikt się nie spodziewał, że Tomek że Mamed będzie ważył w granicach stówki. Tak, były huczne zapowiedzi, tak, były zapowiedzi ze strony czy Gasa Karena. Oczywiście, jeśli ktoś nie widział wywiadów, które się pojawiły na moim kanale, nie tylko o samej walce, ale również o Gasie, o, o Tomku, o historii, o wspólnej przeszłości z Andrzejem Gołotą, to serdecznie na te wywiady zapraszam. Oczywiście, że było pompowanie tego eventu, oczywiście, że było mówione, że Tomek jest szybki jak zwykle. Gus Karen nawet potrafił powiedzieć, że ten obóz i to zgrupowanie w Świeradowie Zdroju było najlepszym spośród wszystkich, jakie toczyli, w co ja aktualnie, ja szczerze mówiąc nie wierzyłem, bo ciężko mi było pojąć, jak pięć lat nieaktywny Tomasz Adamek może być szybszy niż wtedy, gdy był to drugi czy trzeci obóz z kolei, ale Amerykanie mają to do siebie, że często dużo zachwalają albo po prostu robią klimat przed walką. No wiemy, że trash talk wziął się z boksu i dobrze pamiętamy wielu pięściarzy, którzy atakowali, wbijali szpileczki lub po prostu delikatnie kąsali swojego rywala. W tym przypadku Gus Curren zachwalał swojego podopiecznego, twierdząc, że to były najlepsze przygotowania, jakie do tej pory mieli. Przechodzimy już do samej walki. Oczywiście ważenie, cała otoczka wcześniej, wywiady, atmosfera to było coś kapitalnego i tak naprawdę czuć było, że w Gliwicach jest taka elektryzująca atmosfera, która przygotowuje nas na starcie w klatce. O samej gali K S W w poszczególnych walkach nie będę się wypowiadał, no na pewno kapitalny finał turnieju o pas mistrzowski w kategorii półciężkiej, czyli Rafał Haratyk kontra Damian Piwowarczyk. Świetne widowisko i chyba ta walka najbardziej skradła moje serce spośród wszystkich pojedynków na karcie oprócz main eventu. No i nadszedł moment na ten main event. Kapitalne wyjście Tomasza Adamka, naprawdę hala PreZero Arena żyła, kibice byli naelektryzowani i powiem szczerze, że em, głównie na trybunach zasiadali kibice starsi. Starsi, mam tutaj na myśli starsi ode mnie, czyli e, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt lat, czyli ci, którzy pamiętali te największe walki Tomasza Adamka i ci, którzy pewnie będąc w moim wieku wstawali na jego pojedynki w nocy, gdy bił się o Mistrzostwo Świata lub gdy po prostu toczył walki w Stanach Zjednoczonych, w Prudential Center or whatever, wherever, gdzie, gdziekolwiek się, gdziekolwiek się bił. Przechodzimy do samego main eventu. Tomasz Adamek w klatce, Mamed Khalidov w klatce. Zaczyna się pierwsza runda i oczywiście widać, że Tomek Adamek jest wolniejszy. Widać, że Tomek Adamek nie wygląda tak jak w walce z Joe'em Abelem pięć lat temu, nie wygląda tak jak z Głazkowem, nie wygląda tak jak ze Szpilką, chociaż akurat wtedy no, nie błyszczał szybkością. Nie wygląda po prostu tak jak za swoich najlepszych czasów. Minęło ponad pięć lat, gdy Tomasz Adamek nie był w ringu. Na tarczach wyglądało to świetnie, ale wiemy, że na wideo każdy potrafi dobrze wypaść, co innego jest w ringu. Mamed czy czymś zaskoczył? Myślę, że szybko wystrzelał się ze swojego repertuaru, ponieważ to, że Mamed będzie twardym i em, gościem, który, że będzie twardym gościem, który po prostu wejdzie, by wygrać, to wszyscy wiedzieli, bo Mamed Khalidov taki jest, to jest prawdziwy wojownik. I na to uczulał Gaskaryn, że po prostu obawiają się Mameda, podchodzą do niego z dużym szacunkiem, bo wiedzą, że jest świetnym zawodnikiem. Bił niekonwencjonalnie, kilkukrotnie zmieniał pozycję, próbował uderzać z prawej, z lewej ręki, bił kombinacjami. Tomasz Adamek oczywiście, że na jego tle był wolniejszy, ale mam wrażenie, że pierwsze dwie rundy Tomek po prostu badał. Chciał zobaczyć, na co stać Mameda, czy Mamed Khalidov może go zaskoczyć, bo przypominam, Tomasz Adamek toczył dwunastorundowe boje z mistrzami świata, którym potrafił odbierać pasy w kategoriach półciężkiej, junior ciężkiej, bił się o pas trzeciej kategorii w wadze heavyweight, więc myślę, że tutaj po prostu chodziło o wybadanie. Gdy dzisiaj oglądałem po raz trzeci tę walkę i trzecią rundę przede wszystkim, to tam Adamek brał się do roboty. Dużo kibiców to zauważa, oczywiście Adamek wchodził na swoje tory i ci, którzy go oglądali przez lata, wiedzą, że to nie jest zawodnik, który od pierwszej rundy jest na tym najwyższym levelu swojego, swojej dyspozycji w ringu. On po prostu musi się rozpędzić. Sprawdził, co w swoim arsenale ma Mamed i brał się za robotę. Świetnie wchodził prawy na dół. Co chwilę trafiał Adamek i to sprawiało, że Mamed tracił zdrowie, tracił kondycję, opuszczał ręce. I wielka szkoda, że ta walka zakończyła się po trzech rundach. Ja szczerze mówiąc punktowałem tę walkę dwa do remisu tak naprawdę. Pierwszą rundę dałem remisową, dwie kolejne delikatnie dałem dla drugą delikatnie, trzecią myślę, że zdecydowanie dla Tomasza Adamka. Na rundach, na kartach sędziowskich było różnie. Ogólnie z tego co pamiętam był, był, był remis u trzech sędziów albo u dwóch, a jeden punktował dwa do jednego dla, dla Khalidowa. Przypominam, że obalenie, o które zapytałem i byłem bardzo skrytykowany, miało miejsce. Miało miejsce, Mamed obalił, instynkt zadziałał. No cóż, taki jest sport. Ja też zadając mu to pytanie nie miałem na myśli tego, że zrobi to specjalnie, jak Marcin Najman z Don Kasjo, tylko że po prostu instynkt zadziała. Kontuzja Mameda Khalidowa. Pojawia się wiele komentarzy, że to ustawka, że dlaczego wychodził do ringu, że oszukał kibiców. Nie dziwię się, że są takie komentarze, bo kibic liczył na świetne widowisko, a przerwanie pojedynku, który był zakontraktowany na sześć rund po trzech rundach z kontuzją, gdzie sam Mamed mówi, że zdarzyło mu się to w trakcie przygotowań, może to kibica irytować. Oczywiście, że tak, ale ten kibic nie ma pojęcia w takim razie, jak wygląda boks i jak ciężko jest zrezygnować z pojedynku, który jest wymarzony.
I wiemy, że pięściarze niejednokrotnie w przygotowaniach zmagają się z jakimiś mikro, mniejszymi lub większymi urazami, ale mimo wszystko zaciskają zęby, wychodzą do klatki. O to nie miałbym do Mameda pretensji, taki jest sport, czasami po prostu te kontuzje się zdarzają. Przemysław Garczarczyk. To jest temat, o którym chciałbym kilka słów powiedzieć, bo oglądając przemyślenia Garnka z Chicago, ręce mi troszkę opadały, ponieważ gdy był etap przygotowań do walki, to bardzo uśmiechnięty, podjarany tym pojedynkiem pan Przemysław uśmiechał się do Tomka, a później zjechał go równo z błotem, wymyślając już po prostu coraz to nowsze określenia, epitety, że nie wiem, wszyscy, którzy bili się na karcie w Białymstoku, wygraliby z Tomaszem Adamkiem, że pierwszy lepszy pięściarz, który by wyszedł do walki z Tomaszem Adamkiem, wygrałby z nim przed czasem, że Kamil Szeremeta wygrałby przed czasem lub co lepsze w ogóle, że Diablo wygrałby z Tomaszem Adamkiem. Diablo, który ruszał się w swojej walce jak wóz z węglem, niestety wygrałby z Tomaszem Adamkiem sześćdziesiąt do czterdziestu. Panie Przemysławie, bardzo mi przykro, że nikt pana nie zaprosił na galę do Gliwic, że musiał pan ją oglądać w pay-per-view, jeszcze za to zapłacić, bo pewnie gdyby miał pan opłacony samolot do Gliwic, to ta narracja byłaby zupełnie inna. Fame M M A, czy teraz rywale mm, uwierzą w to, że są w stanie pokonać Tomasza Adamka? Jeden się znalazł, Amadeusz Ferrari twierdzi, że zaprasza Tomasza Adamka do walki na gołe pięści w klatce rzymskiej. No bardzo cwana, Amadeuszu, dobrze wiesz, że taka walka nigdy się nie wydarzy, a poza tym możesz Adamkowi jedynie buty i torbę nosić na, na trening. Tyle masz wspólnego z prawdziwym sportem i z prawdziwym rywalem, jakim jest Tomasz Adamek, który zrobiłby z tobą przybory, ale nie ma sensu w ogóle o tej walce rozmawiać, bo ta formuła też jest dobrana w taki sposób, że wiadomo, że Tomek nigdy się nie zgodzi na walkę inną niż w boksie, więc teraz możemy sobie wymyślać. Ja zaraz tu zaproszę Tomka, żeby się zmierzyć, nie wiem, w bitwie na, na makarony. Tutaj za mną widzicie makarony, ja zaproszę Tomka, będziemy się bić, kto wygra w bitwie na makarony, albo nie wiem, będziemy się uderzać skakankami, coś w tym stylu. To możemy sobie wymyślać formułę, a i tak wiemy, że do takiej walki nie dojdzie, więc Amadeusz, kolejna słaba próba z twojej strony, żyj dalej w swoim świecie. Dragon Sosnowski, który zapewne pod wpływem alkoholu nabrał odwagi po zwycięstwie z jakże walecznym i niesamowicie utytułowanym Remim Gruchałą na Clout M M A, nabrał odwagi i twierdzi, że pokonałby zarówno Mameda, jak i Tomasza Adamka. Zastanawia mnie tylko tyle, czy jak procenty wyparowały z tego stanu, w którym te wiadomości pisał Albert Dragon Sosnowski, to czy dalej był taki odważny, bo moim zdaniem ani z Tomkiem, ani z Mamedem Dragon by nie wygrał. Zapytałem też o opinię mojego trenera Adama Wójcika, z którym, z którego zdaniem się, się liczę Posłuchajcie, co on miał w ogóle do powiedzenia o całej tej sytuacji, o, o dyspozycji Tomka, o tym, jaka krytyka na niego spłynęła i jak to wyglądało z jego strony.
Ja sądzę, że nikt nie powinien żadnemu pięściarzowi, pomimo wieku, pomimo dyspozycji, predyspozycji, nie powinien narzucać i, i kończyć kariery. Nikt nie powinien nikomu kończyć kariery. Jeśli ktoś ma problemy ze zdrowiem, to można komuś doradzić, poradzić i powiedzieć, słuchaj, może to już jest ten czas. Ale jeśli ktoś na tym zarabia, to jest sport zawodowy, tak jak piekarz, czy kowal, czy nie wiem, tam ktoś z innego zawodu, idziemy do pracy i zarabiamy te ciężko zarobione pieniądze. A to, że teraz Tomek Adamek czy ktoś inny spienięża swoją karierę, no to po to to wszystko jest. To przecież budował to całe życie i na tym to wszystko polega. Jeśli ktoś to neguje i komuś się to nie podoba, no to po prostu niech to nie ogląda. Nie każdy z nokautu tam z tych walk, które się odbyły w sobotę, pokonałby Tomasza Adamka, to na pewno jest nieprawda. Sądzę, że Diablo nie wygrałby z Adamkiem. Zawsze to coś zostaje. U Tomka na pewno została technika. Być może nie jest już tak bardzo szybki, tak jak mówi o tym, że jest szybki, wytrzymały. Na pewno można dostrzec wiele braków, ale no niech się bije. No, jeśli chce i dalej może to spieniężać, niech po prostu walczy.
Wiemy, że Tomek też nie przygotowywał się podczas tego obozu z doktorem Chyckim, skupił się tylko na boksie. Te przygotowania różniły się od tych poprzednich kempów, które miał w Blue Mountain czy w Osadzie Śnieżka. Nie było tam profesora już Chyckiego, więc na pewno ta dyspozycja mogła się troszkę różnić. Zapraszam też serdecznie na wywiad z Gusem Karenem, który udzielił mi go zaraz po evencie. Gus tłumaczy, jak wyglądała ta praca Tomka, na co zwracali uwagę w walce i tak naprawdę jaki był schedule, czyli plan na ten pojedynek. Tomek był rusty, zardzewiały? Tak, był rusty, o tym mówi też Gus. To były świetne emocje, naprawdę kapitalna gala. Niestety lata lecą i widzimy to po wszystkich zawodnikach, że nikt młodszy się nie staje. Tomasz Adamek owszem był wolniejszy, Tomasz Adamek owszem nie błyszczał tak jak kilka lat temu, ale to nadal mega doświadczony zawodnik i wierzę, że w kolejnych rundach wypunktowałby Mameda Khalidowa lub nawet wygrałby z nim przed czasem w piątej lub w szóstej rundzie. Po prostu to doświadczenie, które wniósł do klatki Tomasz Adamek, pozwoliłoby mu rozpracować Mameda Khalidowa. A to, że Mamed w początkowych rundach trafiał Adamka, wynikało tylko z nieszablonowości swoich uderzeń. Pamiętajmy, że gdy pięściarz wita się, mierzy się z pięściarzem, wiemy, czego się spodziewać po dwóch zawodnikach, ponieważ no, Bokser ma swój, ma swój styl, a gdy wchodzi do klatki zawodnik M M A, te ruchy, zadane ciosy to zupełnie inna e, para kaloszy, więc tutaj nie mówiłbym, że to, że Mamed potrafił obcierkami, lekkimi ciosami trafić Tomasza Adamka, czyni z niego jakiegoś niewiadomego, niewiadomego, nie wiadomo jak dobrego pięściarza, o czym też zapomniał pan Przemysław Garczarczyk w swojej jakże nierównej ocenie tego pojedynku. Dolary się nie zgadzały, więc, więc ta ocena była bardzo krytyczna, po czym no, przypomniało mi się, jak krytykował też Diablo za to, że, że ten znowu e, uderzył w Maćka Miszkinia o niefortunny komentarz, a sam też nie był w stu procentach, myślę, obiektywny, ponieważ, tak jak mówię, no nie zgadzało się to, co się powinno zgadzać w Stanach, a jak wiemy, w Stanach rządzi dolar. Dziękuję wam za świetną oglądalność moich materiałów z Gliwic. Ja bawiłem się naprawdę kapitalnie, to była wielka przyjemność, by zobaczyć jeszcze raz w akcji Tomasza Adamka, by usłyszeć funkiego Polaka, by móc pracować przy tej gali. Ja wiem, jakie są już plany Tomka Adamka na najbliższe dwie walki i wiem, że obie te walki Tomasz wygra, co nie znaczy, że będą to łatwe przeprawy. Czekamy na najbliższe miesiące. Myślę, że ta przyszłość się szybko, szybko wyjaśni. Będziemy się jeszcze emocjonować Tomkiem. A jeśli jeszcze nie widzieliście najnowszego odcinku na kanale Frikowym, który też był kręcony tutaj w Lisiej Górze, to serdecznie zapraszam. Kanał Frikowy Me and Arkadiusz Tańcula. Przegadaliśmy najważniejsze frikowe tematy. Ja bym przede wszystkim chciał, żebyście wy też napisali w komentarzu, jak wam się podobał ten pojedynek Tomasza Adamka, czy chcielibyście Górala jeszcze raz zobaczyć w ringu, no i przede wszystkim, czy jarała was gala K S W Epic. Dziękuję wam za, za to, że byliście ze mną. Widzimy się w kolejnych materiałach na kanale. Serdecznie was pozdrawiam. Karol Garncarz.
Orfen, your idea, our job, your tattoo.
Best Fuel, twój klucz do szybszej regeneracji.